Tu mam takie koroniate, widzę, winerek postawny, ale nie wiem po ile te koroniate. Tam Budapeszcik i też winerek, ale nie wiem po ile, ile co kosztuje. Tak mam od do, duże w klacy.
Musiał um, umrzeć chyba.
Tak? Po ile masz tutaj te tego pasiaki, tak od do?
A zależy tam dwie, trzy dychy.
Od do. Dwie, od, od dychy do trzech dyszek, zapraszamy do Radomia.
Dycha.
Od dyszek do trzech dyszek. Tu mamy, co to felek czy nie? Felek. Felek. Co ten feleczek jest, samczyk czy samiczka?
Samczyk.
Sam kosztuje?
Cztery dyszki.
I tiplerek żółty, fajny.
To jest samczyk.
I kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Ładny, ładny kolor, dwie dyszki. Tu mam takie pasiaczki, widzę. Jasne. Wróciki. Ale nie wiem, nie wiem po ile. Cześć kolego, cześć, cześć.
Witam.
Tak, witam, witam, witam panowie.
Tak z rana.
Pasiaczki. Już o piątej, piątej już wszystko tu stoi, piątej już niektórzy pohandlowali.
Premia za to.
<laughs> I witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w, Ra w Radomiu. Tu mam takie pawiki, ale nie wiem po ile, co ile kosztuje. W Radomiu trzeba przyjechać, mówię, po czwartej, pół do piątej, piąta godzina, jeszcze niektórzy są po handlu. Tam to stoją. Pasiaczek widzę na białym ogonie, tutaj jest tiplerek i pasiaczka perłowa. To co to pasiate perłowe jest na białym ogonie? Żałobnik, o, tak teraz dopiero. Co to jest żałobne kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Jakie turczynki to po ile? To są parki parzyste, czy tam coś samiczki? Po ile masz te, te, te turczyny?
Po dwieście.
Po dwieście złotych. Sam, samiczki?
O, samiczki i samczyk.
Po dwieście złotych za sztukę, ceny wywoławcze. Są samczyki i samiczki, zapraszam do kolegi. Piszemy w komentarzach, którym cię po ile te perłowe koroniate?
Co to jest ten pasiak?
Gienek, to Gienki nagrywam, to Gienek nic nie mówisz. To kolegi Gienka mamy tutaj te, te właśnie, mam do kolegi namiar, a te perłowe Gienek po ile?
Cztery dychy, jedna, druga, dwie dychy, dwa.
Jedna, dwie dyszki tutaj, tak? Chyba dwie dyszki, jedna, cztery dyszki z tych konia. Także tutaj masz już kolegi Gienka nagrywamy, są samczyki, są samiczki. I mamy do kolegi Gienka namiar. O, ceny wyjściowe po dwieście złotych. Nie ruszaj, kurde, bo mi wyszko. Takie samiczki, Gienek, po ile tutaj na białym ogonie?
Po, to, to są wylotki obydwie.
Tak, po ile?
Po stówce do zapłacenia.
Też go do kolegi Gienka nagrywamy, mamy namiar. To kolegi Gienka nagrywamy, te samiczki, mamy namiar. Po Gienek po ile?
Po sto złotych do zapłacenia.
Po sto złotych do zapłacenia już. Tak wyglądają.
O, są takie Budapeszty, widzę, karpiacza kafa, widzę, fajna wylotka, biały ogonek. To perłowe pasiaty nie wiadomo czyje. I wiadomo, Budapeszty nie wiadomo co ile kosztuje. Też mamy, widzę, karpiaczki, widzę masłowe koroniate, serek. Sio. Ale nie ma właściciela, widzę wyświanczka. Tu jest ten serek, widzę, że fajny jest ten serek masłowy, ale nie ma, nie ma nikogo. Pasiaty perłowe. Takie jaśniaczki przyciągnięte, ale nie ma właściciela. Tu mamy karpiaki koroniate. Ale jest, koledzy chodzą z rana i kupują. Także trudno się zorientować po ile, jakie mamy ceny tego. Taki wiedeński, takie jaśniaczki widzę. Wiedeński, nie wiem czy jest para, czy nie, żałobne. To jest wiedeński, to jest drugi, ale nie wiem po ile, jaka cena. Nie ma tutaj właściciela tych gołębi. Budapeszty, nie wiem.
Co tam, panie Andrzeju, nagrywamy.
Krakowski takie jak kosztują, takie krakowski?
A to kolega kupił, wrzucił, to nie moje.
Kolega, zakupiony już.
Tak.
Godziny jeszcze nie ma szóstej, już dużo gołębi jest zakupiony, niektórzy ja patrzę.
A to żółte samice?
Samiczka to jest.
Pytałem się.
I co?
Pytał się.
Co ona kosztuje samiczkę? Monemanska, nie?
Nie, to jest z tych pocztowych.
A co to jest? Pocztowy.
Cztery dychy cenię za nie.
Cztery dychy. Budapeszty te żółte po ile?
To to wszystko po dyszku.
Po dyszku. Ciemne po dyszku, Budapeszty po dyszku. Jutro będzie Jedlińsk. Ten neweczek co ile? Tak.
No.
Yy, te białe pocztowe po ile? Nie ma tu właśnie, po dwadzieścia złotych. Tu mam takie jaśniaczki. W jakiej cenie te jasne mamy? Po dwie podyszki, proszę bardzo. Zapraszamy też, mówię, do Jedlińska zapraszamy w każdą niedzielę miesiąca. Tu mamy te jaśniaczki po dwadzieścia złotych, tu mamy po ile? Te są droższe, widzę, bo są takie perłowe, widzę. Momencik. Mam takie perłowe te pasiaczki. Po ile to perłowe, co teraz najechałem kamerą, po ile to?
Są, są żałobne te.
No, żałobne, bo to widać po końcach. Po ile te żałobne?
Trzy dychy.
Po trzy dyszki to masłowe, to, to stówę para, ale to stówkę para masłowych.
Dwie samiczki. Masłowe stuwa para.
Zapraszamy do Radomia, bardzo niskie mam dzisiaj ceny. Masłowych stówka para i te żałobniczki. Deszcz zaczyna trochę padać teraz. Tu mam takie inne perłowe, widzę. Jaśniaczki. Kolegi Krzyśka nagrywamy. Kolega Krzysiek czyta komentarze, ale różnie z tymi telefonami jest. Krzysiek, po ile tutaj? Te krótkie jasne masz? Po ile?
Trzy dychy.
Po trzydzieści złotych takie jaśniaczki mamy. U kolegi Krzyśka nagrywamy. Kolega Krzysiek czyta komentarze pod filmem.
Pana Janka nagrywamy, panie Janko, od do cena, bo już deszcz zaczyna padać. Po ile tutaj mamy?
Od, od dychy do pięćdziesięciu.
Od dziesięciu do pięćdziesięciu złotych, takie jak sztuka, od dziesięciu do pięćdziesięciu.
Do pięćdziesięciu złotych. Zależy jak sztuka.
Pana Janka nagrywamy gołębie. Gołębie są różne, te pasiaczki widzę są fajne. Też kosztują y, więcej, deszcz zaczyna trochę kropić.
Posze po trzy para. Parzyste.
Pana Janka też nagrywamy.
Wszystkie w parach.
Wszystkie w parach mamy namiar. A tam mamy te, czekaj, te czaposze.
Czaposze. Też parzyste.
I te czaposze ile?
Po trzy dyszki sztuka.
Po trzy dyszki tu, panie Janku.
Tu są takie różne hamburki, wyśwance.
To taki mele, mezaniarz kolorowy, widzę i wyświanczyk tutaj tak samo.
Dysz.
Rumuny są, a Rumuny po ile?
Para jest.
Para, po ile? Tam nagrywam te pięćdziesiąt złotych.
Pięć dyszek. Żółte jest z czarnym.
Żółty z czarnym. Te widymki, te łapciate po ile?
Widymki po trzy dyszki.
Po trzy dyszki.
Hamburki też po trzy dyszki.
Po trzy dyszki, pana Janka nagrywamy.
Wyszwance po dwie dyszki.
Ale koroniate, tak?
Koroniate wyszwance. Siwy wyszwanczyk dwie dyszki.
Pana Janka nagrywamy, mamy namiar. A ten kasztanek tam, ten na białym ogonie, co samczyk?
Samczyk dwie dyszki.
Co on kosztuje? Dwie dyszki. Pana Janka nagrywa. Pana Janka nagrywamy te jaśniaczki, panie Janku, po ile tutaj to wszystko?
To wszystko po dwie dyszki.
Mówiłem w cenach hurtowych po dwadzieścia złotych, te jasne są, widzę, krótkie, małe.
Wszystkie wyloty.
Wszystko wyloty, nie ma na ciemnym gonie. No pana Janka mamy namiar, jakby ktoś potrzebował coś z tych gołębi. Tylko apel do hodowców, piszemy w której minucie i nie dzwonimy późno. I poważnie rozmawiamy, nie to, żeby ktoś przywoził na miejsce, jak niektórzy. On kupi, ale trzeba mu zawieźć do domu. Tu mamy boki takie, widzę. Nie pocztowe, ale nie wiem tutaj po ile. Ale to nagrywamy, już widzę po samochodzie. Pana Stanisława i pana Daniela gołębie. Także mamy tutaj ten ekshibicjon, chyba Homer tam, tak mi się wydaje. To niemieckie chyba są te, te wystawowe. Pana Stanisława i pana Daniela. Mamy namiar o te gołębie. Jest do kolegi. Też pana Daniela Budapeszty. Ale nie wiem po ile co kosztuje. Te Budapesztyki pana Daniela, wszystko po dyszku. Tu pana Daniela nagrywam, nie powiem co ile kosztuje, bo nie ma pana Daniela. Wywrotki mamy, ciemne koroniate, serki. Mamy namiar do kolegi. Pana Daniela też, blajwindry widzę są takie łapciate, kosmate. Widzę krzyżaczek, kasztanek widzę czerwony, ale są też blajwindry koroniate. Wszystkie gołębie pana Daniela nagrywamy i pana Stanisława namiar mamy tutaj. Krymeczki są, widzę tak samo. Nie wiem tylko co ile kosztuje, tam jest dryjerek, inaczej berlinek. Wyszwanczyki są, widzę na łapciach, ten czerwony. Ale nie wiem jak cena, cenowo. Koroniate, wyszwan, koroniate winerki tutaj. Wszystkie gołębie nagrywamy pana Daniela i mamy namiar do kolegi.
Też pana Daniela widzę, że to jest perłowe takie ściągowe. I brudek. Brodę ma, to jest brudek i tam żołowny chyba. Tu mamy kapucynki. Też pana Daniela i brudki. Te brudki też parzyste chyba są. I brudki żółte. Tu mamy gile. I jest ich te gile sporo tu widzę. cztery, sześć gile. Też pana Daniela nagrywamy te gile. Ale nie wiem po ile. Tu jest taki trauzer, widzę. Inaczej jest tranzel, inaczej trauzer. Nie wiem co to jest. Pawiki mamy. Nie wiem czy nie para tych tranzoli, bo tu jest tak samo. O. Nie wiem czy nie para tych tranzoli. Tylko jeden jest większy. Tam to chyba samiczka jest. A to jest chyba samczyk. Też pana Daniela gołębie. I namiar jest. Tu pana Daniela też nagramy. Są widymki i są widzę różne. Większe łapcie i mniejsze. Namiar do kolegi mamy. Do pana Daniela jest namiar i do pana Stanisława. Tylko nie znam ceny. Te szaposzki tak po ile to mamy?
pięćdziesiąt złotych.
Za sztukę, tak? Za sztukę pięćdziesiąt złotych. Tu mamy bardzo fajne żołniki. Te żołniki w jakiej cenie od do?
Od czterdziestu do sześćdziesięciu.
Od czterdziestu do sześćdziesięciu. Ceny to kolegi są uzgodnienia. Mamy. Zapraszamy do Radomia. Jest czym wybrać ładne naprawdę, to koledzy przywożą ładne żołniki. Widzę, że białe naprawdę, czyste, takie postawne, zdrowiutkie. Od czterdziestu do sześćdziesięciu złotych. Tylko kto przyjeżdża, to już proszę na piąte być, bo już o piątej niektóre są już gołębie posprzedawane zakupy. Brudki do sprzedania, te brudki po ile kosztują?
Co?
Te brudki ile?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki te brudki, a to masłowe zakupione. Co fajniejszego to zakupione. Krymeczki ile?
Sześć dyszek.
Dobra, nic, dobra, sześć, nic się nie dzieje. Sześć dyszek. Dereszki?
Dereszki sto dwadzieścia, parka.
Wyszwanczek te?
Wyszwance pięć dyszek.
Pięć dyszek. To widać. Te korniate po ile to nie mamy? Po ile korniate mamy?
Samce po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
Idę, przejdę.
Te perłowe tutaj po ile?
Też samce, też po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Takie winerki łapciate, po ile kosmate? Po stówce za sztukę, tak? Są jakieś parki, czy samczyki, czy samiczki?
Samczyki.
Samczyki same, tak?
Tak.
Po sto złotych, cena też jest do uzgodnienia to z kolegą. A te jasne tutaj te, te trochę ściągowe, po ile kosztują?
osiemdziesiąt.
Jest tak duży, że jeszcze większy niż w zeszłym tygodniu. Jest tak hodowcy dojechali, że naprawdę... Czekaj, Boże. Ja, fajna wielka białogonka, co ona kosztuje?
czterdzieści.
cztery, tylko czterdzieści złotych. Biuleteńka tylko cztery dyszki w Radomiu. I tu tak po ile tutaj masz te jasne?
czterdzieści.
Po czterdzieści złotych, ale są krótkie, małe, takie pod kije, pod tyczkę, widać, że z jednego lotu. Zapraszamy do Radomia. Jest dużo jasnych, można wybrać i naprawdę ceny są, cześć się ma i ceny są naprawdę bardzo niskie.
Tu sobie od czterdziestu złotych w górkę. Bo niektóre jak są oprawione smolne, to będzie kosztowało je stówkę, no.
No.
Ile takie cukróweczki? To jest parka, czy nie? Parka. I kosztują? czterdzieści złotych. Na dole też cztery dyszki, tak? Te widymki łódzkie co one kosztują? pięćdziesiąt złotych, tak? Te krymeczki, te krymeczki są fajne. Parka jest, nie? Tak. I ta parka krymeczków po ile? pięćdziesiąt złotych. I mamy pasiatę czy żałobne, bo nie widzę tutaj. Pasiak, pasiak. Co kosztuje? Proszę bardzo, to jest winerek taki perłowy, ciemno, a już nie ma gdzie tutaj stanąć. Wyszwanczyki czerwone co one kosztują?
Co?
Te wyszwance jest para?
Trzy dychy, para.
trzydzieści złotych. Nyweczek?
Samiec.
Kosztuje?
dwadzieścia pięć.
Takie potrzeby po ile mamy?
dziesięć, dwadzieścia, z bocianka za sto pięćdziesiąt.
Jakie Budapeszczyki, to kolega po podyszku, zapraszamy do Radomia, nie ma gdzie stanąć. Cześć kolego, dobrze, że pomagasz tacie. Niech się wdraża. Panczyki po ile?
Po trzy dyszki.
Dzisiaj targ przebił wszelkie oczekiwania, jest taki targ, że nie ma gdzie tu się nawet rozłożyć. Bardzo duży targ. Większy niż w zeszłym tygodniu. Tu mam takie jaśniaczki, proszę, po ile te jaśniaczki?
Nie, zależy które.
Tak od do cena mniej więcej, bo tutaj ja wiem.
piętnaście, dwie dychy.
piętnaście dwadzieścia złotych. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję.
Wszystkie po dychu.
Jak wszystko kolega powiedział po dyszku, takie proszę zobaczyć. Dzisiaj naprawdę jest... <coughs> Targ mamy bardzo duży i bardzo ceny niskie. Cena hurtowych naprawdę można nakupić. Aby mieć tyle kasy, co dzisiaj jest gołębi. Jaśniaczki pójdzie tutaj? No to, to na białym ogonie. Kosztuje? A żałobny? Kosztuje? Trzy dyszki, fajne te. Takie perłowe, po ile mamy te, te perłowe tutaj za sztukę?
Zależy.
Od do, dobra.
Od pięćdziesięciu w górę.
Od pięćdziesięciu złotych w górkę. Bardzo duży targ, bardzo duży rynek. Po, po ile mamy? Po ile pocztowe? Ten żałobny tutaj, po dwadzieścia, pasiaczek dwadzieścia. Tu mamy kolegi Jurka, nagrywamy te wiedeńskie, mamy namiar do kolegi. Jurek, po ile te wiedeńskie mamy?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
Za sztukę, tak? dwieście pięćdziesiąt złotych za sztukę. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Nic nie, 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 nie ruszam, no. To są, Jurek, samcy czy samiczki?
Samczyk jest po prawej i samiczki te dwie.
Te samiczki dwie, pierwsza z lewej, tak jak ja tutaj mówię, dwie samiczki, tamten samczyk po prawej.
I samczyk po prawej.
Po Jurek jeszcze raz?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. To gołębi Jurka nagrywam. Jurek, to koroniate masłowe na łapciach, to co to kosztuje?
Jak?
To koroniate to masłowe.
Masłowe?
Co to jest?
Stówka, samiczka.
Stówkę, to pasiate masłowe ktoś potrzebował, co to, co to kosztuje?
To jest stóweczka.
Też stóweczkę.
Tamte po siedemdziesiąt złotych.
Tamte po siedemdziesiąt złotych. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka.
Kurde. O, teraz. Tu mam takie pocztowe, ale nie wiem po ile, ile co kosztuje. Nie wiem po ile to pocztowe, bo nie ma właściciela.